Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego czerwca. Pojawiła nam się nowa czerwcowa aktualizacja. Kilka dni temu aktualizacja wskoczyła na poprzednika naszego urządzenia, czyli Monsieur Cuisine Connect. Trzy dni później mamy aktualizację na nowe urządzenia, także uruchamiamy sobie je, zobaczymy, jakie przepisy się pojawiły. Jak widzicie, urządzenie nam się uruchamia. Absolutnie nic nie robiłem, powtarzam jak mantrę od zawsze, żeby aktualizacje Wam skoczyły, musicie być połączeni z internetem oraz musicie mieć konto założone w Lidlu. No i tak, jak widzicie, witamy ponownie, Aga i Damian. Zaraz tutaj w górnym rogu powinna wskoczyć nam czerwona kropeczka, właśnie to się wydarzyło w tym momencie. Wybieramy i mamy, dostępne są nowe przepisy. dwudziestego dziewiątego czerwca, szesnasta czterdzieści pięć, dokładnie o takiej godzinie to nagrywam i z taką godziną wskoczyły nam nowe aktualne przepisy. Jak widzicie, trochę ich jest, całkiem nawet sporo i wszystkie nowe przepisy mają etykietkę nowość, flagą, są oznaczone flagą, tak samo jak i wejdziecie sobie w aplikację mobilną, również te przepisy Wam się pojawią. A co nam się pojawiło? Pojawiły się torciki kokosowe z mango, spoko. Pojawił nam się kurczak tikka masala. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że już taki kurczak był robiony i nie wiem czy... Chociaż nie, przepraszam, my robiliśmy indyjski kurczak w maśle, ale tikka masala spoko, e, bardzo lubię, na pewno będziemy chcieli wykonać. Następna propozycja z rybą, zapiekany łosoś w sosie śmietanowym, świetna sprawa. Jarzyna z ziemniaków i kalarepy. Bardzo ciekawy jestem, co to jest jarzyna, jakaś sałatka jarzynowa, my zaraz sobie do tego wrócimy. Kolejna, zupa szunuch? U umlaut, nie wiem jak się czyta konkretnie, ale jakaś tam zupka jest. Gicz cielęca osu, ossobuco, ossobuco. Ciekawe, zaraz sobie zobaczymy te właśnie takie perełki, co one mają w sobie. Śródziem, śródziemnomorska pasta pomidorowa, bardzo w porządku. Składany chleb z pesto paprykowo-pomidorowym i to będziemy na pewno chcieli zrobić, ponieważ jak wiecie lub nie wiecie, pieczywo z Lidlomixa jest naprawdę świetne. Raz tylko się w zasadzie nacięliśmy, ale to yy, powiem Wam o tym później. Następne, klopsiki z wiśniami, akurat mamy sezon, więc yy, spoko. Kruszonka do chrupania, nie mam pojęcia co to jest za kruszonka do chrupania, czy to będzie bardziej jako dodatek do ciast, czy coś innego. Pierwsze takie moje skojarzenie. Następnie ciasto z wiśniami i kruszonką, można połączyć te dwa e, przepisy ze sobą, oraz lody czekoladowe.
Lody czekoladowe podejrzewam, że będą naprawdę dobre. My już robiliśmy u nas na kanale lody, lody pistacjowe były genialne. Możecie film zobaczyć. Oraz lody na mleku naprawdę były świetne, także w tych lodach pokładam wielkie nadzieje. No ale wróćmy sobie do samego początku. Z tych przepisów mamy ich ile? Raz, dwa, trzy, cztery, cztery razy trzy, dwanaście sztuk nowych przepisów. Pierwsze co bardzo jestem ciekawy, tikka masala. Eee, cztery porcje, nie mamy edytowalnego. Jakieś e, instrukcje, jakieś dodatki, coś jest podpowiedź. Do tego pasuje ryż basmati albo chleb nan. Chlebek nan uwielbiam. Eee, nie wiem, czy widzieliście, jak my przygotowujemy taki chlebek, ale jest krótki filmik na ten temat, możecie sobie zobaczyć. Więc teraz tak, na mojej liście już widzę, że będzie, e, tak jak wcześniej wspominałem, kurczak tikka masala. Co to jest? Jarzyna z ziemniaków i kalarepy. E, trzy duże kalarepy, sześć ziemniaków sałatkowych, masło, cukier, mleko, śmietanka. No ale co to jest? To jest jakaś sałatka? Kalarepę proszę umyć, doprawić solą, kostki warzyw. Aha, czyli to będzie jako takie danie, ziemniaczki po prostu z jakimś sosiwem. No okej, spoko. My akurat na takie upały jeszcze podejrzewam, że to można na zimno jeść, to już w ogóle super. Swoją drogą, nie wiem jak u was, ale u nas od kilku dni jest po trzydzieści pięć stopni, po prostu można się rozpuścić. E, zupa jarzynowa, to jakoś mnie nie za bardzo interesuje, ale z kolei git cielęca naprawdę wygląda w porządku. Widzę, że jest podana z makaronem penne, cebula, marchew, łodyga selera, rozmaryn, giczy dzielęcej, jeden kilogram, no to powiem wam, że przepis solidny, skoro jeden kilogram giczy dzielęcej. Nie wiem, czy ta gicz cielęca jest z kością, czy nie. Jeżeli bez, no to to jest raczej porcja do ucięcia składników o połowę, no bo kilogram mięcha, chociaż na cztery osoby po dwieście pięćdziesiąt gramów, no w każdym razie spoko. Pasta pomidorowa, to mnie interesuje. Słuchajcie, my robiliśmy już tych chleb. Nie wiem dlaczego pierwsze skojarzenie, jak widzę ten przepis, to mam przed oczami rwany chleb z masłem ziołowym, masłem czosnkowym, coś takiego. Z klasyka Lidlomixa, wszyscy to robili, każdy się zachwyca, my również. Więc mam nadzieję, że to będzie w tym stylu i powiem wam, że jak widzę obrazek, to wygląda na to, że to będzie w stylu tamtego chlebka. No ale zobaczmy, papryka czerwona, pinioli, ząbek czosnku, parmezan, bazylia. Fajnie, że jest parmezan, on bardzo podkreśla smak swoją drogą. Suszone pomidory w oleju, e, trzydzieści mililitrów oleju z pomidorów. Ok, czyli pewnie z tych suszonych pomidorów można wykorzystać. Łyżka, jedna szczypta pieprzu. No słuchajcie, to jest e, przepis, który na pewno sobie od razu dodaję do e, plenera, do terminarza tygodniowego. Myślę, że zrobimy sobie jakoś tutaj w sobotę, bo no tutaj powiem wam, że nie jadłem, a czuję potencjał. No dobra, lecimy dalej. Klopsiki z wiśniami, no to jakoś tak osobiście mnie średnio. Kruszonka do chrupania. Co to jest? Czy to jest jako dodatek do ciast, żeby posypać jakieś ciasto z kruszonką na przykład, jak się robi? Czy to jest coś innego, co się je, takie sauté? Kruszonka z migdałami, warianty. Proszę przyrządzić. Hmm. No nie wiem, macie jakiś pomysł? Ja bym obstawiał, że to jest jako kruszonkę rozłożyć na blasze włożonej papierem do pieczenia. Ja bym to obstawiał, że to będzie jako dodatek do ciasta, ale mogę się mylić i może się okazać to jakąś przekąską. Jeżeli wiecie albo już robiliście, to dajcie znać w komentarzach, co z tego wyszło. Ciasto z wiśniami i kruszonką, no właśnie. <laughs> Czy to jest, ma coś wspólnego między jednym a drugim? Ciężko mi określić. No i ostatnia propozycja to są lody czekoladowe. Gorzka czekolada, kakao, mleko, śmietana, cukier, cztery żółtka, sól. Prosty przepis, a na te upały, które są teraz, warto się chłodzić. No i podejrzewam, że takie lody na pewno będą lepszą propozycją niż lody kupione w sklepie. Przynajmniej wiemy, jakich składników używamy, możemy dostosować do siebie wyższej jakości, niższej jakości, kto jakie lubi, kto jakie ma preferencje. Także słuchajcie, dwanaście nowych przepisów. Zapraszam do dyskusji pod tym filmem. Powiedzcie, co byście chcieli, żebyśmy przygotowali. Mówię, jak dla mnie top, co będzie chciał na pewno zrobić, to jest kurczak tikka masala, bo uwielbiam. Ten składany chleb z pesto paprykowo-pomidorowym nie jadłem, a wiem, że będzie świetny. No i ostatnia no to są lody czekoladowe. Czy coś mnie jeszcze porwało? No ta gicz cielęca za mną chodzi. No ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy też, co wy dacie, co byście chcieli zobaczyć, także podejdziemy sobie do tematu. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, na chwilę sobie pauzujemy wrzucanie takie masowe filmów. Przychodzi okres wakacyjny, też wyjeżdżamy, też trochę nam się sytuacja pozmieniała, ale aktualizacja to aktualizacja, trzeba było wrzucić, trzeba było nagrać, także e, tyle. dwanaście nowych przepisów, nie powtarzam się, e, jeśli chodzi o to, co zrobić, żeby mieć e, przepisy, ponieważ są dwa filmy o tym, temat był wałkowany sto pięćdziesiąt razy, można zerknąć sobie poprzednie aktualizacje w komentarzach. Zawsze ludzie piszą, że jak to zrobić, bo część osób nie ma aktualizacji, część ma, ale to już zapraszam Was do dyskusji, wpadajcie do nas na grupę facebookową, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!